Za siedmioma górami, za siedmioma lasami, tam gdzie chłodny wieje wiatr, w śniegu dreptał hmm. Renifer Rudolf. Hmm. Swoim czerwonym nosem wskazywał drogę drużynie dzielnych elfów. Wracali z dalekiej podróży ze specjalną przesyłką dla samego świętego Mikołaja. Wędrowali przez wysokie góry, śnieżne doliny, mijali lasy, aż ich oczom ukazało się magiczne miejsce, które zwą wioską świętego Mikołaja z tą bombką tak tak dobrze dobrze tak tak o tak tak dobrze ostrożnie fajtła puknie a kucio witam cię w mojej wiosce jesteś tam Pomachaj do mnie o właśnie tak spójrz, właśnie ubieramy choinkę ta i prezenty pod choinkę a bombki na choince Witam, drogie elfy. Nareszcie dotarliście. O, wyprawa się udała. Dziękuję za przesyłkę. Zaparkujcie Rudolfa i ogrzejcie się przy ognisku. Uliczio? Przedstawię ci naszych mieszkańców. To Rudolf. Jego pełna moc to 500 koni. To znaczy reniferów. A całej wioski dogląda Sowa Śnieżynka. Roznosi magiczny pył i pomaga nam ubierać choinkę. I nasza wiewiórka Zwinka, co kocha orzeszki. A to Sarenka Balbinka. A tutaj mamy choinkę. Przydałaby się tylko gwiazdka na czubek. O. Cześć gwiazdeczko. Ha, <gry> I... Yep. właśnie tak. Tu świetnie pasuje. Oj, fajna łapka, fajna to o tobie jest ta księga, którą Rudolf mi przyjął. Zobaczmy, co w niej jest. O, tutaj twoje zdjęcie? Wiem, że chodzisz do przedszkola. Zobaczmy, co mamy w tej księdze. Jesteś cudownym dzieckiem. Masz w sobie tyle energii i radości. Jest tu też taka rada. Myj zęby przed spaniem. O, nadszedł już czas. To znak, że pora wracać do domu. O, mamy trochę światła. Zanim przyjdą elfy, to może pokażę ci, kto najbardziej ciebie kocha. Tak. Spójrz, kogoż my tu mamy na pierwszym zdjęciu? Mamusia i tatuś. Pięknie razem wyglądają. Na pewno bardzo się kochają. A kto jest na drugim zdjęciu? Najbliższa rodzina. Dobrze razem wyglądacie? Och, jak oni bardzo ciebie kochają. Zazdroszczę, zazdroszczę. Ale oczywiście pamiętaj, żeby po filmie ich przytulić i powiedzieć, że też ich kochasz. O, to elfy! Już do nas biegną! Gdy nadchodzi wieczór, elfy przenoszą się do swoich własnych, maleńkich domków, ukrytych tu i ówdzie na półkach pomiędzy książkami. Są i nasi mali mieszkańcy. O, a to nasz gwiazdorek! I jego malutki domek. Hmm, ale czysto dzisiaj elfy mają w swoich domkach. Chyba wczoraj miały dzień robienia porządków. Jest i mądrusia. Zobaczcie, jak czmycha do swojego domku. U niej zawsze najczyściej. Fryzurę ma idealną. O, jest i fajtłapek łapek. chyba znowu coś pomylił. A to jest kolejka, którą elfy jeżdżą między domkami. Widzę, że pieski cały czas jej doglądają. Choć Fryzio woli się bawić z elfami, a dyziot dzwoneczkiem. Błyskotka najbardziej lubi bawić się z pieskami. A to elfka promycze i migotka. Migotka uwielbia bajki i opowiada je pieskom na dobranoc. A to jej ulubiona zabawka Reniferek. O siop! Oho! O, oh, to jest księga o tobie. Co my tu mamy? Łucjo? Masz już cztery latka. Podobno bardzo lubisz lekcje tańca. Chciałbym Cię pochwalić za to, że pięknie rysujesz. Wiem też, że rodzice kochają Cię ponad życie. Łuco, zgadza się to wszystko? Czy to prawda? A co to takiego? Słyszałaś promyczku? No nic, co jeszcze tu mamy? Twój prezent to niespodzianka? Elfy chcą Cię zaskoczyć, na pewno się ucieszysz. Sprawdźmy jeszcze tylko jedną rzecz. Tu jest napisane, że jesteś na liście grzecznych dzieci. Bardzo się cieszę i gratuluję. Tak trzymać. Dobrze, to już wszystko. Zaraz będę rozwoził prezenty, tylko jest taki problem. Nie wiem, czy w tym roku zmieszczę się do tych kominów. Wiedziałem, że te ciasteczka na śniadanie to zły pomysł. Dobra, chodźmy sprawdzić na moim kominie, czy to się uda. Poćwiczę trochę. No, te, te gołębie, jakieś, ciasne te nie teraz robią. Gorzuchy, jakieś takie grube. O, fajt łapku, co ty tutaj robisz? Dobrze, że jesteś. Poborzysz mi z prezentami. Tylko na blade kopytko renifera zgubiłem pergamin z adresami dzieci. Ucjo? Chyba nie będę mógł przywieźć ci prezentów. Ajajaj. Aj, aj. A co tu masz? Bergami! Uratowałeś święta! Dzięki tobie rozwiozę prezenty! Zaklaszczmy razem dla Fajtłapka! Uratował święta! Brawo dla bohatera! Tłaszczmy razem dla Fajtłapka, z całych sił! Brawo, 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 brawo! O, to teraz sprawdźmy dokładnie, gdzie mam lecieć. Chwileczkę... Kojarzysz? To chyba znaleźć miejsce. Ustawię je w nawigacji Renifer Maps. Fajtłapku, zbieramy się. Będziemy lecieć. Jesteś tam? Czekaj na mnie, zaraz do ciebie przylecę. Do zobaczenia, papa! Pa.